Stało się pierwowzorem i modelem dla innych obozów koncentracyjnych. A jednak również nasze dzisiejsze wspólne pielgrzymowanie kapłanów i wiernych do Dachau ma swoje uzasadnienie. Przybyliśmy tam, by wyrazić nasz wielki szacunek dla tych, którzy tam cierpieli, by prosić Boga o pokój i pojednanie dla wszystkich, którzy w tej godzinie naszych dziejów wciąż cierpią pod panowaniem przemocy zrodzonej przez nienawiść. Dachau jest znaczącym etapem historii cierpienia w Europie w czasie II wojny światowej. Zaludnili go więźniowie z wszystkich krajów podbitej Europy. Z około 200 tysięcy osób uwięzionych, 148 zostało zamordowanych. Jakże to miejsce przejmuje grozą, a zarazem porusza nasze serca, gdy przywołujemy na pamięć twarze poszczególnych osób, które zginęły w mrokach obozowych. Pojedyncze twarze tej wielkiej wspólnoty cierpienia, członków antynazistowskiej niemieckiej opozycji, komunistów, socjalistów i chadeków, następnie Żydów, Romów i Sinti, świadków Jehowy i homoseksualistów, ludzi z różnych grup społecznych i z różnych narodów, a pośród nich duchowni z kościołów chrześcijańskich. William Quinn, oficer amerykańskiej armii, napisał w sprawozdaniu wytworem myślenia, dowolnie kształtowanym i dowolnie zmienianym według okoliczności. Tak to miejsce niemieckiej historii niemal namacalnie ostrzega nas przed tym, do czego jest zdolny człowiek wychowany w duchu sprzeciwu wobec Stwórcy, pragnący jednocześnie zapanować nad światem. Gdy nadchodził koniec zniewoli, komendant obozu zwrócił się do naczelnych władz Gestapo w Berlinie z zapytaniem, czy nie byłoby lepiej oddać obóz w ręce aliantów. Odpowiedź brzmiała: żaden żywy więzień nie może dostać się w ręce wroga. Reszta, która nie została ewakuowana z obozu, miała zostać rozstrzelana w niedzielę o godzinie 21. Aby temu zapobiec, więźniowie z komanda ogrodniczego wysłali w sobotę trzech swoich delegatów do amerykańskiego dowództwa, informując je o zamiarach SS-manów. Dowództwo amerykańskie, które miało zamiar zająć Dachau w poniedziałek, a najpóźniej we wtorek, zdecydowało uczynić to szybciej. I tak dnia 29 kwietnia o godzinie 17:25 obóz został wyzwolony przez 80 żołnierzy z 7. Armii Pattona.
To wyzwoleni księża uznali za cud, ponieważ dnia 22 kwietnia 1945 złożyli ślubowanie, iż ci, którzy przeżyją obóz, będą pielgrzymować do świętego Józefa w Kaliszu w podzięce za wybawienie. I temu wyzwaniu i ślubowaniu pozostali wszyscy wierni. Wydarzenie to uzmysławia nam, że istnieje także miara wyznaczona złu. Z pozoru by się zdawać mogło, że to zło, które programowo przekreślało obecność krzyża, jest mocniejsze. Jeśli jednak popatrzymy nieco wnikliwiej w dzieje ludów i narodów, które przeszły przez próbę systemów totalitarnych i prześladowań za wiarę, wówczas odkryjemy w nich wyraźną obecność zwycięskiego krzyża Chrystusa. To zło, choć po ludzku tak potężne, wydające się złem absolutnym, zdolnym zniszczyć do cna, poddać człowieka i naród bezbrzeżnej rozpaczy, to zło ma jednak swoją granicę, poza którą traci swoją moc. A tą granicą jest tajemnica odkupienia, ostateczne zwycięstwo Boga nad złem. Zwycięstwo, którego miarą jest krzyż i zmartwychwstanie naszego Pana. Z tego ogromnego tłumu więźniów Dachau wyłaniają się przed naszymi oczami kontury świetlistych, błogosławionych postaci. 44 polskich księży ogłoszonych już błogosławionymi w pierwszej grupie męczenników II wojny światowej. W drugiej grupie, których proces aktualnie się toczy, następnych 20, a nie są to bynajmniej jedyni męczennicy Dachau wyniesieni na ołtarze. Któż z nas nie zna błogosławionego księdza Georga Höffnera z Würzburga, błogosławionego księdza Karla Meissnera z diecezji Münster, holenderskiego karmelitę błogosławionego Titusa Brandsma. Na tym miejscu, w którym Pan Bóg przez heroiczne czyny swoich świadków potwierdził miarę wyznaczoną złu. Czy tajemnica odkupienia jest również odpowiedzią na zło naszych czasów? Na to zło, które rozgrywa się dzisiaj na Ukrainie, na Bliskim Wschodzie, w Afryce. Na roszczenia tych, którzy faktycznie odrzucają Boga, chociaż niejednokrotnie wykorzystują Jego imię dla swoich zbrodni. Na mechanizm zła, którego nie da się wykorzenić przez zwykłe pakty, przymierza i kompromisy. Owszem, Nie można osiągnąć autentycznego pokoju bez odwołania się do prawdy o Bogu i prawdy o człowieku. Na dramatycznym tle naszych czasów tym, którzy są poddawani programowemu oddziaływaniu zła, nie pozostaje nikt inny i nic innego poza Chrystusem i Jego krzyżem, jako źródłem duchowej samoobrony, jako rękojmią zwycięstwa. Przemoc niszczy to, czego chciałaby bronić: ludzkiej godności, życia i wolności. Przemoc jest kłamstwem, ponieważ sprzeciwia się prawdzie naszego człowieczeństwa. Pokój natomiast będzie zawsze zagrożony tam, gdzie człowiekowi nie przyznaje się tego, co mu się sprawiedliwie jako człowiekowi należy, gdy nie szanuje się jego godności, a stosunki międzyludzkie nie są ukierunkowane na dobro wspólne. Lecz pokój jest nie tylko owocem sprawiedliwości. On jest także dziełem miłości. Prawdziwy, istotny pokój wypływa raczej z miłości, aniżeli ze sprawiedliwości. Gdyż sprawiedliwość usuwa raczej wszystko, co pokojowi stoi na przeszkodzie, więc szkody, więc krzywdy, podczas kiedy pokój jest wynikiem miłości. Słusznie więc pisze ksiądz Ludwik Bujarz, kapłan i więzień Dachau, tuż po wyzwoleniu z obozu. Ludzkość powinna nareszcie poznać swoje błędy i wejść na drogę pokoju, ucząc się, że istnieją dwa najważniejsze przykazania: kochać Boga i kochać bliźniego. Bez praktykowania tych dwóch zginie cała ludzkość i próżna będzie praca nad pokojem. Dlatego przez wstawiennictwo wszystkich więźniów obozu koncentracyjnego Dachau wołamy do Boga o święty dar pokoju, o ten pokój, który buduje się z dnia na dzień, zachowując porządek ustanowiony przez Boga. Najpierw o pokój przeżywany we własnym sercu, w rodzinach, w różnych formach społecznego zrzeszania się, we wspólnocie politycznej, w końcu także w różnych wspólnotach międzynarodowych. Nie osiągnie się tego ideału pokoju, jeśli nie zabezpieczy się dobra poszczególnych osób, a ludzie nie będą z zaufaniem i w wolny sposób obdarzać się nawzajem skarbami ducha i talentów.
Modliliśmy się więc na koniec dzisiaj w miejscu, które ostatecznie objawiło misterium Misericordiae, a zarazem stało się samo w sobie apelem. Wsłuchiwaliśmy się w mowę tego miejsca, w pieśń życia tych, którzy oddali życie za wiarę. Chcemy zamilknąć wobec straszliwego zmagania, które odnawia się również w naszych czasach. Chcemy też złożyć hołd wszystkim, którzy giną współcześnie jako ofiary nienawiści, wolności religijnej. Wspominamy o chrześcijanach dzisiaj najbardziej prześladowanych na świecie, ale również o wyznawcach innych religii. Chcemy wreszcie zabrać ich głosy i złączyć z naszymi w jednym wspólnym wołaniu, powtarzając słowa Jana Pawła z jego wstrząsającej homilii z pielgrzymki do Polski w 79. Dlatego proszę wszystkich, którzy mnie słuchają, ażeby skupili wszystkie siły w trosce o człowieka. Tych zaś, którzy słuchają mnie z wiarą w Jezusa Chrystusa, proszę, aby skupili się w modlitwie o pokój i pojednanie. Moi drodzy bracia i siostry, nie mam nic więcej do powiedzenia. Przychodzą mi tylko na myśl słowa suplikacji: Święty Boże, święty mocny, święty, a nieśmiertelny. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. I tutaj, z tego miejsca, z Freising, czyli z kolebki bawarskiego chrześcijaństwa, wołamy słowami pieśni słonecznej świętego Franciszka z Asyżu. Panie, bądź pochwalony przez tych, którzy przebaczają wrogom dla miłości Twojej i znoszą niesprawiedliwość i prześladowania. Błogosławieni, którzy trwają w pokoju i prawdzie, gdyż przez Ciebie, Najwyższy, będą uwieńczeni. Chciałbym też na koniec jeszcze podziękować tym, którzy mnie dziękowaliśmy, czyli seminarium całemu łódzkiemu, które przybyło tutaj też do Dachau razem z księdzem arcybiskupem, który poniekąd stał u początku instygacji tej pielgrzymki do Dachau.
Działa, żeby wziąć się do uwagi pisać co pan.
Nie bardzo wiedziałem, jak się do tego zabrać. I Matka Boża powiedziała, to będzie litania.
Matko niepokalanie poczęta, Matko Syna Bożego, Matko nieba i ziemi, Matko całego świata, Matko, któraś porodziła Boga człowieka, Matko, któraś pod krzyżem Syna swego płakała, Matko, któraś ciało zdjęte z krzyża całowała, Matko, któraś była wzięta z ciałem do nieba, Matko, któraś była w niebie ukoronowana, Matko Różańca Świętego, Matko Szkaplerza Świętego, Matko Pokoju, Matko Korony Polskiej, Królowo Wszechświata całego, Królowo nasza, Królowo Narodu Polskiego, Królowo i opiekunko każdego człowieka, Królowo sierot, Królowo tej biednej dziatwy, Królowo i Matko wszystkich narodów, Królowo Kościoła Katolickiego, Królowo Niebiańska Zbawiona, Królowo nieba i ziemi,
W latach 1968-1971 w Egipcie miały miejsce niesamowite zjawiska, a mianowicie nad koptyjskim kościołem świętego Marka pojawiała się postać Maryi.
Królowo Serca Jezusowego, Królowo serc wszystkich, Królowo sióstr i braci służących na cześć Maryi,
Wydarzenie to powtarzało się nawet kilka razy w tygodniu przez około 2-3.
Królowo królujących z Tobą i Synem Twoim,
W klasztorze w Oborach na
Co najciekawsze i
Królowo panujących na Tobie,
przełomie XIX i XX wieku.
którzy uwieczniali na zdjęciach.
Ten charyzmatyczny kapłan, więzień konfesjonału, egzorcysta, troskliwy opiekun ubogich i chorych, człowiek o wielkim sercu, czciciel męki pańskiej i boleści Maryi.
Telewizja. Miało być uzdrowienie muzułmanina.
Na ścianach wokół grobu ojca Wincentego uwagę zwraca tysiące zdjęć chorych,
Królowo umierających w Tobie, o Maryjo bez grzechu poczęta,
Pełno takich przepięknych
którzy proszą o modlitwę.
którzy do Ciebie z ufnością uciekamy.
Te zdjęcia, składane tutaj kartki z prośbami i intencjami, są świadectwem ciągle żywego kultu
A samo świadectwo przypadku
Przyszłam do was, abyście wiedzieli, że gdy będziecie pójść drogami moimi, nie zginiecie.
ojca Wincentego. Pani Gabrysia z Gniewu napisała: mój ból pozostał przy grobie ojca Wincentego, uzdrowiona z raka kości.